Jeśli pomożecie wmówić Polakom, że opozycja jest od zaciskania pasa i odbierania ludziom wszystkich przywilejów, a PiS jest od tego, żeby dawać ludziom pieniądze i przywileje, to oczywiście PiS będzie wygrywał dalej wybory. To jest nieprawda. Ja oczekuję od mediów też krytycznego podejścia do rządzących, a nie do opozycji. Znaczy, demokracja w Polsce jest dlatego zagrożona między innymi, że także niezależne media uważają, że dużo łatwiej skakać po opozycji niż po władzy. Ja jestem dziennikarzem zawodu. No, wiecie dobrze, ile lat tu pracowałem też na Pomorzu w tym zawodzie. I może dlatego, że ja zacząłem się zajmować dziennikarstwem i informacją w podziemiu. Może ja mam skrzywienie jakieś, ale ja nie rezygnuję, nigdy nie zrezygnuję z tej filozofii, że wolne dziennikarstwo i wolne media są nie od tego, żeby polować na opozycję razem z władzą, tylko żeby razem z opozycją patrzeć władzy na ręce. Niezależnie od tego, kto rządzi. Ale media są od tego, żeby kontrolować władzę, a nie opozycję. Uważam, że jeśli pytacie o to, dlaczego PiS tak długo rządzi między innymi, to jest też współodpowiedzialność mediów za to. Znaczy, że media pod kontrolą PiSu robią to na zamówienie, a media, te ostatki mediów, które są niezależne, uważają, że to jest fajny sposób na właśnie symetryzowanie. No, więc komuniści, jak były wybory 4 czerwca 1989, to komuniści dali nawet kawałek telewizji do dyspozycji Solidarności. Znaczy, wyobrażacie sobie, że ja dzisiaj dostaję jako lider opozycji okienko godzinne w TVP Info, żebyśmy mogli prezentować swoje poglądy? To jest, dzisiaj nam się wydaje to absolutnie niemożliwe. A wtedy za komuny, za Jaruzelskiego komuniści sami uznali, że trzeba chociaż godzinę dać Solidarności. My naprawdę nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo PiS wdeptał w ziemię wolność mediów, konstytucję i zasady demokracji.